Dzień dobry. To Mech Mech Games. Ksawery zrobił wideo, w którym mówi, że mnie przegonił.
Siemanko, dzisiaj że nagrywało Mech Mech Games mało.
Ale to jest wojna, to są moje komentarze. Nie będzie tak łatwo, Mech Mech Games idzie do wojny. Mech Mech Games deklaruje wojnę. Oficjalna deklaracja wojny się sprawdziła akurat. No i subskrybujcie do tego kanału, bo, bo jest coś. Akurat tego nie widziałem. W Roblox Zombie widziałem to, ale nie widziałem. dwadzieścia sześć minut temu. To, to on czternaście to zrobił. Ale, ale jak wiecie, jak wiecie, wiecie, że coś się stanie. Mech Mech Games musi rosnąć szybko, żeby przegonić Ksawerego. Stworzyłem tylko jedno, ja stworzyłem jedno konto, żeby mieć subskrypcję. Więc mój główny kanał ma tylko jednego subskrybenta mniej od Ksawerego głównego kanału, ale dwa łączne moje kanały mają więcej. Musimy to utrzymać. Mech Mech Games pcha naprzód. Ksawery, niszczyć go! Nie subskrybujcie do Ksawerego, mówicie swoim kolegom, nie subskrybujcie do Ksawerego, subskrybujcie do Mech Mech Games. A w ogóle ten pluszak w ostatnich filmach miałem, to spróbuję go zrobić. O, jest. Yy, tak, tak, takiego pluszaka fajnego. Yy, podczas oczywiście patrzę się teraz na kamerę, ale ten pluszaczek jest taki słodziutki. Subskrybujcie do Mech Mech Games, wraca kamerka. I yy, w ogóle skąd potwierdzenie, że jestem prawdziwym Mech Mech Games, żyję w tym samym pokoju. Czyli subskrybujcie do tego kanału, który to nagrywa Mech Mech Games. I nie subskrybujcie do Ksawerego, bo to jest najlepszy, bo to jest najgorszy kanał, którym się <laughs> stworzyłem. On, on, on mnie aktualnie przegoniał. Ale Ksawery chyba u, o, używa subbotów, na pewno używa subbotów. Ale subskrybujcie do mnie nadal, ja nie będę go reportować. Bo może go zreportuję. To może to nagra. To, to, to zobaczmy, czy da się... Czekaj. O, jest. To, to... Problem.
Ma inny problem. Community Guidelines. Dziękuję. Po angielsku. No. Wiem. To jest tak jakby spam, ale... Okej, nie teraz. Ale ten Ksawery jest niebezpieczny. Popatrzcie, szesnaście subskrybentów, dwadzieścia jeden filmów. A my tu mamy... Stworzyłem nowe konto, żeby tylko mieć piętnaście subskrypcji. A, szesnaście. Co się stało? Hmm. Meme Games. Games może być równy jednak. Ale pamiętajcie, my nadal jeszcze tego nie wygrali. Wygramy to, jak będziemy mieć bardzo wysoko, bardzo, o wiele więcej subskrypcji niż Ksawery. O wiele więcej, szyb, bardzo szybciej rosnący kanał. I oczywiście o wiele lepsze wideo. Będzie papa od Mech Mech Games. Włączam kamerkę. No i pamiętajcie, ten film nie ma zachęcać osób, żeby zasubskrybowali do Ksawerego, tylko wiesz, yy,
Mech Mech Games ma po prostu po prostu po prostu
mamy mieć bardzo dobrą rzecz.
oraz świąteczny film.
To ma być kanał, który jest najlepszy na świecie.
Świąteczny film to będzie specjał e, świątecznego filmu. Będę dzisiaj grać nie wiadomo jakie gry i będę przywracać was do starych czasów też czasami te pamiętacie Mega Games stare?
Subskrybuj! Jest to tutaj. Dzień dobry, tu Meme Games. Do widzenia, tu Meme Games. I Meme Games i mówi do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia.
A więc to nowe Mega Games będzie mieć tą samą tradycję. Będziemy nagrywać Minecrafta.
Bum!
Będziemy